Przygotowania do mundialu czas zacząć. Zostały już tylko trzy miesiące. Mamy marzec, w czerwcu gramy mundial, ale zanim to czekają nas jeszcze cztery mecze towarzyskie, bo dwa teraz w marcu i dwa w czerwcu. Dwa zespoły, z którymi dzisiaj gramy, już znamy, nie znamy zespołów, z którymi będziemy grali w czerwcu. Tego dowiemy się w następnym odcinku. Z racji, że w grupie mamy U S A, czyli drużynę z Ameryki Północnej, to zagramy również z drużyną z Ameryki Północnej, którą już widzicie, czyli Meksykiem. I z racji, że mamy zespół afrykański, Senegal, też w grupie, to zagramy dzisiaj jeszcze z Marokiem. Myślę, że będą to ciekawe mecze. Z Marokiem gramy na wyjeździe, a z Meksykiem na narodowym. Obydwie drużyny oczywiście jadą na mundial. A tak w ogóle prezentują się grupy mundialu, które losowaliśmy w poprzednim odcinku. No a tak prezentuje się mój skład. Z racji, że są to mecze towarzyskie, to będziemy tutaj testować na przykład Mateusz Wieteska, Robert Gumny i Szymański od pierwszej minuty. W połowie też troszeczkę namieszamy i posprawdzamy innych tutaj yy, zawodników. No i zobaczymy, czy będą w stanie nam się w ogóle przydać na mundialu. Klikam kick-off, zaczynamy mecz z Meksykiem. Jaki jest cel na ten mecz? Nie wiem. Tak naprawdę pokazać dobry futbol. Felipe Santos tutaj próbuje jakieś nowe taktyki. Myślę, że też tam... O, no właśnie, taktyki też jakieś nowe popróbujemy, tam trójką zagramy czy coś. Zobaczymy, jak to wszystko będzie chodzić. No słuchajcie, trzeba się dobrze przygotować do tego mundialu, bo ten mundial naprawdę jest dużo cięższy niż Euro, z tego względu, że prawie straciłem gola. Z tego względu, że można wyjść z trzeciego miejsca z grupy, ale to i nie tylko, bo gra tam pół Europy. I po prostu możemy grać z naprawdę słabymi rywalami. Dlatego łatwiej jest dojść. Oj, nie jest bezpiecznie, broni Szczęsny nogami! Łatwiej jest dojść do takiego ćwierćfinału. No nie oszukujmy się, w grupie gra ze słabymi, wychodzisz tam z grupy, później w jednej szesnastej gra z jakąś Austrią czy Ukrainą, no to są duże szanse, tak? Tutaj niestety będziemy pewnie trafiali na Francję albo coś takiego. Lewandowski jeden zero! Ale ładnie tutaj wybiegł Lewandowski, tutaj nie wiem, trochę zbłaźnił się obrońca, bo w ogóle go nie krył i mamy jeden do zera. No ale tak jak wspominałem, tak się ułożyły te grupy akurat, że Francja jest w grupie B, my jesteśmy w grupie A, więc teoretycznie możemy na nich trafić. I nie wiem, kto tam jeszcze jest, chyba Chorwacja. Niebezpiecznie! Nie ma bramki. Okazja! Frankowski. Jak widać, główki nie są jego dobrą stroną. Tak w ogóle na stronie Smoke Patcha pojawiła się informacja, że mieli chwilowy przestój, ale teraz już kończy, skończył się sezon i niedługo będzie aktualizacja wraz z nowymi składami i tak dalej, z tymi transferami wszystkimi. Trzeba oczekiwać. Alexis Vega? No, całkiem niezłe dośrodkowanie, ale co z tego? No i koniec pierwszej połowy meczu. W tym momencie uważam, że trzeba Szymańskiego tutaj zdjąć. Nie uważam, że był słaby, absolutnie nie, ale w sumie trochę mało czasu, żeby cośkolwiek więcej powiedzieć. Ładujemy Arkadiusza Milika i dajmy jeszcze Bartosza Bereszyńskiego. Później jeszcze pozmieniamy sporo. Mamy sześć zmian aż, więc trzeba korzystać.
O, ale się obciął Lewandowski! Milik na pustą bramkę. dwa do zera. Obrońca podarował nam tutaj tą bramkę. To i tak mieli jeszcze szczęście, że to Lewandowski tego nie strzelił. Ale Ochoa pluje przed siebie. Ochoę to wybu- wybudzają z lodowca, żeby na mundialu zagrał co cztery lata. sześćdziesiąta minuta, pora na zmiany. I co ja bym tu chciał zmienić? Żurkowskiego bym chciał sprawdzić, ale on ma taką słabą formę, że aż mi się to nie podoba. Dlatego Linetty. Płacheta oczywiście niech będzie. Sprawdźmy jeszcze Szymańskiego na skrzydle. Może być ciekawy. Coś jeszcze? Niech zagra ten Gumny. Ja chcę sprawdzić jeszcze tego Gumnego. Nie jest taki zły wbrew, wbrew pozorom. Zalewski, ale mnie skosił, skurczybyk, no, już leciałem sam na sam. Żółta kartka. Ej, nie zdarzyło mi się jeszcze podczas odcinka czerwonej dostać. Kto, ktokolwiek, nie? Nie zdarzyło się po prostu. Dobra, to przećwiczymy sobie jeszcze rzuty wolne z bardzo daleka, bo to, o kurwa. Chciałem troszeczkę docisnąć siły i poszło w pizdu. Co oni robią? Wjeżdżają mi w nogi od tyłu. Co to ma być? Co chłop strzela do swojej? To jest niesamowite, co robi ten Meksyk. No i na skrzydle Szymański, spójrzmy, co zrobi. Tak jak myślałem, ale Piotr Zieliński odbiera piłkę. Rzut karny! Tak? Tak, rzut karny mamy, proszę państwa. Spójrzmy tutaj na ten faul. Ja nie jestem przekonany, że to... Ale... No nie wiem, no nie wiem. Sędzia tak powiedział, to tak będzie. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze lubię strzelać Lewandowskim tutaj, tak w lewe okno. Z niezłą siłą. Czy siądzie, czy nie siądzie. Lewandowski trzy do zera. No to bardzo ładnie gra Polska dzisiaj. W marcu przed Euro, jak graliśmy te towarzyskie, to graliśmy tragicznie. Co prawda graliśmy z Portugalią i z Włochami, no ale graliśmy tragicznie. Ale się obciął obrońca Arkadiusz Milik! Kurde! Chciałem go kiwać. Ajajaj, prawie, prawie się udało. Ale no niestety, więc chyba będziemy kończyć te spotkanie już. Tak jest. trzy do zera. Dwa razy Robert Lewandowski, raz Arkadiusz Milik. Statystyki, no chodzi, jeżeli chodzi o posiadanie piłki, to tak sobie. Ale spójrzmy tutaj jeszcze na zawodników. Jeżeli chodzi o obronę, spisała się świetnie, no bo nie straciliśmy żadnej bramki. Kamil Glik i Wieteska jak najbardziej mogą zagrać na mistrzostwach. Robert Gumny również. Całkiem dobrze mi się nim grało. To muszę przyznać. Damian Szymański. No nie miałem z nim za dużo wspólnego, tak szczerze, w tym meczu. Nie mogę określić, czy się nada, czy nie. Myślę, że się nada, no ale zagram jeszcze nim parę meczy, więc zobaczymy. Jeszcze ktoś inny? Karol Linetty ma tutaj ocenę pięć zero, on wszedł w połowie, no ale też dużo o nim nie jestem w stanie powiedzieć, ale bardzo często nim grałem i był całkiem spoko. No i Bereszyński oczywiście bardzo dobry mecz, moim zdaniem. No i tak jak umawialiśmy się, Maroko-Polska, tym razem gramy na wyjeździe. Jeżeli chodzi o taktykę, no to mówiłem, że zmienię formację, no i zmienię. Dzisiaj zagramy w pierwszej połowie trójką obrońców, a później zmienimy na czwórkę i zagramy skrzydłami Michałem Skorasem i Jakubem Kamińskim. Aktualnie skład wychodzi tak, mamy Krystiana Bielika, Mateusza Wieteskę, No i w sumie tyle, reszta podstawowy skład. Dałem, ustawiłem jeszcze, żeby skrzydła wracały się do obrony. No i to tyle w sumie. Zobaczymy, jak to będzie śmigać. Lecimy. Polska, Maroko. To będzie ciekawy mecz. Maroko dotarło do bardzo daleka na Mistrzostwach Świata. Zobaczymy, czy Polska... Czy są mocni na Polskę, no po prostu. Ależ dobra akcja, Szymański już w polu karnym, ale chciałem wycofać i... Ale szybkie przejęcie jest Robercik. Zagranie jest nadal Robercik. Aj, aj, aj. Czy to nie będzie faulu? Serio? Oj, ale dobra piłka. Nie doskoczył, tylko Szymuś troszeczkę za niski. Dobrze wybiega Frankowski, będzie strzelał, no bo nie ma nic innego do zrobienia. Lewandowski już nawet nie klikałem strzału, nie? Po prostu wbiegłem do bramki. Co ci bramkarze tak plują, żeby na mundialu nam tak pluli pod nogi, to by było dopiero tragedia. Koniec pierwszej połowy, zero do jednego cały czas. Nie dzieje się jakoś dużo. A kurde, miałem zmienić taktykę, dobra. To zmieniamy na skrzydła i wprowadzamy Michała Skorasa, Kamińskiego, Żurkowskiego, Szymańskiego, Arkadiusza Recę, no i Matiego Kasza. No, że Płacheta, ależ to zrobił Płacheta, kurde, odruchowo kliknąłem strzała, miało być podanie. Ale piła. Lewandowski, ale on tego nie trafił, taka piękna akcja. Niebezpiecznie. Chyba pierwszy raz tak niebezpiecznie. O kurde, Ounahi. Ale wchodzi mi jak w masło, ale do widzenia. Ale to jeszcze nie koniec. A jednak koniec, elo. No nie, ten Michał Skóraś jest tragiczny. Lewandowski, dwa do zera, dziękuję. Podwyższamy prowadzenie, kropeczka na D, bo mamy dziewięćdziesiątą czwartą minutę. Mecz powinien skończyć się minutę temu. A oni jeszcze zmiany robią. Długo sobie nie pograsz, ziomeczku, bo aby wykopiesz i się mecz skończy. Dokładnie tak. Świetna forma reprezentacji Polski, póki co. Dwa mecze w marcu, dwa mecze wygrane, mecze z Meksykiem i z Marokiem. Jest bardzo dobrze. Ja jestem zadowolony. Posprawdzaliśmy parę różnych taktyk i wszystkie działają. Jak na razie nie ma mocnych na Polaków. No to nie wiem, no. Zobaczymy jeszcze, co będzie w następnym odcinku, co będzie w czerwcu. Też dwa mecze towarzyskie. Jeżeli pójdą dobrze, no to człowieku, wygrywamy mundial. A jeżeli nie możesz się doczekać Mistrzostw Świata, zostaw łapkę w górę, bo ja też nie mogę się doczekać, więc też sobie zostawię <laughs> łapkę w górę. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Siemanko.